Wiem, że jestem nudna, ale uważam, że te szlachetne róże kupowane w szkółkach jednak są dużo lepsze niż te kupowane przygodnie gdzieś, gdzieś. To jest oczywiście klasycznie, może 20 raz to chyba mówię, róża od Chyżego, Queen of Hearts. Sadzona od północnej strony, ale takiej północnej, czy od wschodu często jeszcze, no teraz może mniej, ale to słońce jest, więc ona sobie cały czas radzi. Jest 2 listopada. Ogród powoli, już to mówiłam, zrobi się taki zgniły, też jest dużo przekształceń, bo zaczną dominować powoli trawy. Ja jestem zwolennikiem, że trawy te zimozielone, różne turzyce i inne powinny być, bo później zrobi się smutno. Także tutaj zupełnie już funkie jakby wysadzone, wsadzone inne rzeczy, plus dużo cebul. Tu czekamy na nowe róże. No niestety ogród się zmienia, nie jest już taki piękny. Całe szczęście, że są jeszcze jakieś żółte liście lub te uwielbiane przeze mnie ogniki. Bardzo polecam wszystkim te proste krzewy, które sobie świetnie dają radę. Mam też tu inne krzewy, na przykład mam tu śnieguliczkę, która to spełnia funkcję nawet taką lekko okrywową. Z tyłu mam trawy kostrzewę siną. Nie jest moją ulubioną, ale tu z tyłu też mi robi efekt. Także trzeba się dobrze zastanowić, co tu mieć w ogrodzie, żeby na jesieni nie było smutno. Także tu są te kwiatostany przekwitniętych hortensji i znowu ognik. Rozplenice. Oczywiście ja mam 3 rozplenice. Tutaj chruścina jagodna, drzewko truskawkowe. Piękny krzew u mnie praktycznie jest prawie że zimozielony. Chociaż oczywiście nie owocuje, bo jest za zimno. Tu z drugiej strony go pokażę. I 3 rozplenice, moje 3 królewny. Jedna, druga i trzecia. Ta chyba wygląda najlepiej. Także teraz w ogrodach królują trawy. Ja mam mało miejsca, ale zawsze jakieś trawy się znajdują. I tak jak powiedziałam, jestem zwolennikiem zimozielonych traw. Idę, bo wołają mnie.